Staraj się trochę na dół jechać, nie pod górę. Gleba! Nogi w górę, w górę, w górę, w górę. <laughs> Okej, ale jesteś i zauwieczniona. Tremię. Dobra.
Ja tu chyba jednak zejdę.
Nie, teraz idziemy tam szerzej nogi.
Ale dobrze mi idzie hamowanie.
Okej, przełóż sobie teraz narty. No wbij do tyłu i od razu lewy kijek idzie narta. I od razu. Widzisz? Ale od razu. Było dobrze, tylko za nerwowo.
Zacznij pociągnąć.
Ręce obydwie z przodu trzymaj. Bo jak zostawiasz jedną, to ci obraca. Pamiętaj, żeby tylko jechały. I już od razu, zacznij w moją stronę. Jeszcze, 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 brawo. I znowu, Iza, teraz. Nie staraj się nie przestawiać nogi. Jeden. Brawo! Jedź, jedź, jedź dalej, jedź, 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 nie stawaj, bo jak zwolnisz, to będziesz miała prędkości. Dopóki jadą, to się w miarę skręca. I teraz. Drzewo to jak ja. Spokojnie, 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 nie za szybko. Brawo! Brawo.
A, choinka!
Dobra.
Lubię krzaki.
To jak, jak masz.